Królik odwiedził Czyżew. Stało się tak dzięki projektowi Teatr Polska prowadzonemu przez Białostocki Teatr Lalek. Dzięki niemu dzieci i młodzież z małych miejscowości na Podlasiu mają szansę obejrzeć spektakl Jest królik na Księżycu.
Dotrzeć z tymi naszymi spektaklami, to jest taka próba, eksperyment, do publiczności, która nie ma możliwości kontaktowania się z teatrem na co dzień, która oczywiście zna teatr, która także bywa w naszym teatrze. Wiele osób czy grup z tych małych miejscowości w naszym teatrze często goszczą i dla nich to będzie taki prezent BTL-u, Telewizji Białystok, żeby w ich miejscowościach, w ich warunkach, w ich lokalnych przestrzeniach zagrać Królika na Księżycu.
Wybieraliśmy miejscowości małe. Tak naprawdę wybieraliśmy naprawdę malutkie miejscowości, ale okazało się, że w tych naprawdę malutkich nie ma ani sali, ani tylu dzieci, którym moglibyśmy zaprezentować nasz spektakl. I zostały to takie większe, z mniejszych miejscowości wybrane.
Aktorzy chętnie zagrali dla małych widzów w Czyżewie. Już sam udział w przedstawieniu był dla nich doskonałą zabawą.
A czy jest królik na księżycu? No to podobno wystarczy w czasie pełni przyjrzeć się księżycowi i podobno on tam w zarysie jest i warto tam patrzeć. No.
Spektakl jest taką małą formą, nietypową, w którym nie ma typowych lalek, są po prostu magiczne przedmioty, które główny bohater zbiera w trakcie swoich nocnych podróży.
To, co widzę, patrząc na księżyc, to są uszy i ogonek. Pewnie to królik. Ja raczej <clears throat> za szafą siedzę i pilnuję <laughs> królika, bo tak jak wcześniej powiedziałam, króliki są wszędzie, to tego teatralnego pilnuję, <laughs> żeby krzywda mu się nie stała.
Najważniejsze były oczywiście dzieci, które dzięki królikowi mogły pozbyć się swoich lęków. Spektakl w Czyżewie na pewno można zaliczyć do udanych.
Było fajnego, jak wszystko było dla mnie fajne.
Słuchajcie, jak myślicie, jest królik na Księżycu, tak jak tu w przedstawieniu było powiedziane?
Tak.
A co wam się najbardziej w tym przedstawieniu podobało?
Wszystko też.
A jak aktorzy, a może zabawki, a może to coś na scenie działo? Powiedzcie. Co się podobało najbardziej, powiedz?
Królik.
Królik, świetnie. Co jeszcze, powiedzcie, się podobało?
Królik.
Królik, coś jeszcze było? Tak, proszę powiedzieć.
Ten pan.
Podobał ci się pan ten? A który? Ten w kapeluszu, czy ta nocna mara, która chodziła?
W kapeluszu.
Pan w kapeluszu. Słuchajcie, powiedzcie, to dobry pomysł, żeby teraz przyjechał tutaj do was, żeby pokazać przedstawienie?
Tak.
Kolejne przedstawienie Białostockiego Teatru Lalek odbędzie się we wrześniu. Kolejne przedstawienia Białostockiego Teatru Lalek będą miały miejsce w Zbójnej, Perlejewie, Narwi i Zawadach.